Cześć, jestem Muszkin. Dzisiaj będziemy reagować na kolejny film Pentiego. Zauważyłem ostatnio, że wam się te filmy strasznie podobają. Dlaczego nagram dzisiaj jeszcze jeden taki? ZIL sto pięćdziesiąt siedem to jest zawieszenie. Zobaczymy, co to jest. Dobra. Trochę podgłosimy. Ale widać nie ma dźwięku, trudno. Albo coś tam jest. Ale wyskoczył. No a niestety się wyglebił. Ten film ma... Zaraz zobaczymy ile. Teraz pewnie próbuję obciążyć ten pojazd. Moim zdaniem powinien dać jeszcze o poziom szerzej. Ale okej. Trzy minuty, nie, nie ma tragedii. Zobaczymy, co tam ciekawego jest. Prawda, ludzie coś nie chcieli tego oglądać. Tego co widziałem, ale dajmy szansę. No niestety, a nie. Nie utknął. Już myślałem, że wykoziołkuję znowu, ale no cóż. Jakby próbować jeździć spokojnie, to by się w sumie nic nie działo z samochodem. Ej. No ciekawy film. Naprawdę mam ustawioną na niższą jakość, ale zaraz to poprawię. A nie. Jest yy, przeciętna. Albo nie. Wiecie co? Jednak to poprawmy, bo tysiąc osiemset zobaczymy, zobacz, co to będzie. tysiąc osiemdziesiąt p. Zobaczymy, co to ciekawego jest, no. Trochę ładniej, ale teraz coś próbuję przerabiać. Spoko. A, sorry. Chyba sobie jakoś się trochę przesadziłem niestety. Kurde, jak jest fajny film, to za cholerę nie mogę się cieszyć pełnym jego potencjałem. Nie no, ale i bez tego strasznie ładna grafika.
Myślę, że po kamieniach też by sobie z pewnością poradził. Wiecie co? Jednak musi być... Musi być czterysta osiemdziesiąt. Niestety. Sorry Painty, ale tak już bywa. Nie no. No, no sobie radzi ten samochód. Nie no. Powiem ci, że fajny naprawdę projekt zrobiłeś ostatnio. I chyba wiem, jaki, jaką ocenę będzie miał ten po prostu film. Co prawda, zobaczymy gdzie, jeszcze gdzie dojedziesz. Nie no. Trochę biedna ta ciężarówka z jednej strony, ale jak wziąłem pod uwagę fakt, że to jest stary radziecki ZIL, to naprawdę nie ma się do czego przyczepić, bardzo fajny samochód. Rzecz, że to jest prawdopodobnie wojskowy czy coś, to też w sumie nie przeszkadza mi ta dziura na dachu, ale czas ocenić ten film. I oczywiście łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwy. A ja się z wami żegnam. No i cześć.